Szybka aktualizacja dotycząca burz. Mamy już prognozy pogody z sieci obserwatorów burz, z polskich łowców burz, od IMGW, ale przede wszystkim mamy sytuację, która jest aktualnie w Polsce w godzinach popołudniowych. Polska Wschodnia i Polska Północna pod chmurami. W Polsce Wschodniej występują burze, w Polsce Północno-Wschodniej również tworzą się już tutaj komórki konwekcyjne. Przy bliskości frontu atmosferycznego bardzo szybko być może te komórki konwekcyjne zaczną łączyć się w większy układ. Zobaczcie tu przede wszystkim obszar w okolicach Olsztyna. Tu mamy zdecydowanie więcej konwekcji. Konwekcja jest również w województwie podlaskim, ale jeżeli bardziej skierujemy nasz wzrok na południe, to okolice Lublina, Radomia, Zamościa. Tu również występują burze. Lokalnie oczywiście pojawiają się też opady gradu. Jeżeli wejdziemy sobie na radar i aktualnie zobaczymy, jak ów radar wygląda, no to już możemy w tym wypadku, w tym momencie zauważyć pierwszą linię burz. Pomijam Polskę południowo-wschodnią, tu mamy burze, ale one nie stanowią dużego zagrożenia. Tutaj natomiast województwo podlaskie mamy strefę komórek konwekcyjnych, które również tworzą burze. Natomiast nas interesuje obszar tu bardziej na północy. Widzimy, od Bydgoszczy przez Grudziądz aż po Olsztyn zaczynają tworzyć się kolejne komórki konwekcyjne, które prawdopodobnie w niedługim czasie być może utworzą coś większego, być może utworzą jakiś większy układ burzowy. Na północy nad Morzem Bałtyckim również występują już komórki konwekcyjne właśnie na samym froncie chłodnym, a więc dynamiki jest dosyć dużo. Ja Was osobiście zapraszam przede wszystkim do odwiedzenia strony obserwatorzy.info, na której znajdziecie najnowsze informacje i znajdziecie również raporty innych użytkowników, dzięki którym będziemy mogli wiedzieć, co tutaj się dzieje w pogodzie, dzięki którym też będziemy mogli zobaczyć, jak generalnie sytuacja pogodowa wygląda. Przypominam też o instalacji aplikacji Monitor Burz na wasz telefon, bezpłatnej aplikacji, która również ostrzega przed burzami i przed sytuacją, jaka może być. A jaka może być sytuacja? Zerknijmy sobie na Swiss Snowcast i zobaczmy, co tutaj w kolejnych godzinach może się dziać. Od dłuższego czasu jest faworyzowany scenariusz, że między godziną 15, 16 bądź 17 na samym czele bądź przed frontem atmosferycznym będą przemieszczały się formacje konwekcyjne, które będą przynosiły silniejsze porywy wiatru i ta strefa będzie wędrowała do Polski południowo-wschodniej. Za tą strefą oczywiście przejaśnienia, a następnie przymrozki. To może powodować, że przed nami również przede wszystkim silne porywy wiatru. Tam, gdzie byśmy mieli formacje konwekcyjne, te porywy wiatru byłyby silniejsze, a więc przede wszystkim obszar północnej części województwa mazowieckiego, województwo podlaskie, południe województwa warmińsko-mazurskiego i województwo lubelskie. Lokalnie porywy wiatru do 80 bądź 85 km na godzinę, w zależności od tego, jak te formacje liniowe, jaką przybiorą pozycję i jak się będą przemieszczać. Natomiast jest to zaostrzenie prognoz ostatnich, dlatego tutaj też ten odcinek powstał.
Jeśli chodzi natomiast o prognozy z innych stron, to tutaj od razu zrobimy, moi drodzy, przegląd. Zacznijmy od prognozy od sieci obserwatorów burz. Tutaj ta prognoza już się pojawiła w dniu wczorajszym. Ona przede wszystkim Polskę północno-wschodnią, mazowieckie i lubelskie wzięła pod tak zwane niewielkie zagrożenie burzowe z racji tego, że tutaj formacje konwekcyjne mogą być po prostu silniejsze, tu się może dziać więcej, właśnie szczególnie na obszarze województwa mazowieckiego i województwa podlaskiego, włącznie właśnie z tymi formacjami liniowymi przed frontem atmosferycznym, które mogą przynieść po prostu silniejsze porywy wiatru, na które też warto zwrócić uwagę. Moi drodzy, ja przechodzę do kolejnych map. Sekunda dla naszego sponsora i wracamy. Partnerem kanału jest marka ETA, producent urządzeń AGD z gwarancją nawet do 10 lat. Marka ETA jest obecna na europejskich rynkach już od ponad 80 lat, a jej produkty można kupić m.in. w sklepie firmowym eta-sklep.pl. Dziś natomiast została wydana prognoza od polskich łowców burz. Ja też czekałem z zastanowieniem, co będzie z tą prognozą. Ona została wydana dziś w godzinach chyba przedpołudniowych, z tego co wiem. No i tutaj mamy informację również, że obszar Polski od południa województwa kujawsko-pomorskiego po województwo mazowieckie, podlaskie, województwo podkarpackie, lubelskie, przepraszam, część północną województwa świętokrzyskiego oraz województwo łódzkie. Tutaj szansa na burzę jest większa, do 50, powyżej 50%. I co warto zaznaczyć, mamy tutaj też jasno opisane, że burzom towarzyszyć będą intensywne opady deszczu do około 20 mm, silne porywy wiatru przeważnie do około 70 km na godzinę, ale w obszarze z ograniczonym linią Białystok-Płock, Radom, Lublin możliwe są porywy wiatru osiągające lokalnie 80 do 90 km na godzinę, szczególnie w czasie przechodzenia liniowego układu burzowego, bądź też jeszcze opady drobnego gradu. Cała prognoza znajduje się na stronie lowcyburz.pl, na którą Was serdecznie zapraszam. Przechodzimy jeszcze do IMGW. Sprawdźmy, jak tutaj IMGW sytuacja pokazuje. Tu mamy aktualizację we wczorajszych prognozach. Obszar Polski północno-wschodniej był zaznaczony na żółto z możliwością występowania mocniejszych burz. Natomiast tu w tym momencie zostało to wykasowane i wschód kraju ma tylko i wyłącznie słabe burze. Jak czytamy, burze mogą występować na wschodzie, północnym wschodzie i centrum kraju w strefie przemieszczającej się z północy na południowy wschód Zatoki Niżowej wraz z frontem atmosferycznym. Nie można wykluczyć większych kumulacji opadów w wyniku przechodzenia kilku stref opadów przez jeden obszar. Wtedy suma może osiągać 20 mm, porywy wiatru do 60 km na godzinę. O ile sieć obserwatorów burz i polscy łowcy burz zaostrzyli, tutaj również widzą możliwość przejścia liniowego układu, być może nawet burzowego, o tyle IMGW tego nie widzi, więc tutaj przynajmniej patrząc po tej prognozie, po tej aktualizacji, widzimy, że sytuacja jest według IMGW spokojniejsza. Aktualne ostrzeżenia, no to przed przymrozkami w Polsce centralnej, północno-wschodniej zaznaczone na żółto, natomiast na czarno, moi drodzy, mamy zaznaczone, cóż, aktualnie burze, gdzie występują, czyli na północ od Łomży, północna część województwa podlaskiego, północna i północno-wschodnia część województwa warmińsko-mazurskiego oraz obszar północnej części województwa lubelskiego, województwo mazowieckie, południowa część. No i cóż, przed nami kolejne godziny, które pokażą dokładnie, jak sytuacja będzie wyglądać. My oczywiście, ja jeszcze auta co prawda nie mam, ale być może Hondą podjadę gdzieś tutaj w okolicach, zobaczyć, jak ta sytuacja będzie wyglądała. Być może sam, być może z Martą, być może będzie jakiś live, trudno mi powiedzieć. Natomiast ta strefa frontowa się powoli zbliża i w godzinach wieczornych na pewno będzie bardziej dynamicznie. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, żeby być na bieżąco z sytuacją pogodową. Przepraszam za moją fryzurę, bo generalnie dzisiaj te odcinki robimy na szybko, bo tu się dużo dzieje. Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam serdecznie.
Partnerami kanału są aplikacja Monitor Burz, unikalna aplikacja pogodowa na urządzenia mobilne z raportami oraz powiadomieniami o burzach w pobliżu. Marka ETA, producent solidnego sprzętu AGD z bezpłatną gwarancją do 10 lat.
Rido, producent wysokiej jakości wideorejestratorów w dobrych cenach. Z naszym kodem 20% rabatu. Link w opisie.
Dziękujemy również wszystkim patronom i wspierającym ten kanał. Wasze wsparcie pomaga w jego rozwoju. Wszystkie linki do wsparcia znajdziecie w opisie.